Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na sto procent! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
Uwaga!
Moja! Jeśli będziecie ciężko pracować na sukces, on w końcu się pojawi.
Ja nie wierzę w takie rzeczy. Nie rozumiem. Dlaczego zostałem zdegradowany do rezerwowego i tylko grzeję ławę? Przecież trenuję dokładnie tak samo jak pozostali. Zaczęliśmy rewolucję w futbolu. I ja też chcę przyczynić się do jej sukcesu.
Hej, Wan Chang!
Jo! A, a, przepraszam!
Czy coś cię gryzie?
Może jedyne, co muszę zrobić, to odejść.
Tajemniczy przeciwnik.
Cześć!
Pa!
Cześć, do zobaczenia!
Co się tak przyglądasz, Lucian?
A tak zastanawiałem się, czy coś gryzie naszego Wanchanga. Ostatnio jest jakiś inny.
Mm. Może po prostu jest tak głodny, że nie ma nawet siły się ruszać.
Szczerze mam taką nadzieję.
Hmm. No przestań. Po prostu przestał cię wszędzie ze sobą ciągnąć. Nie mów mi tylko, że zacząłeś nagle za nim tęsknić.
Co? No jasne, że nie.
Poznaliśmy właśnie kolejnego rywala.
To Akademia Mirażu.
Akademia Mirażu?
Coś nie tak?
E, nie, nic, przepraszam.
Akademia Mirażu wyróżnia się doskonałą techniką. Ich styl gry jest często porównywany do pokazu magii. A to ich kapitan, król strzelców Harold Houdini. Mówią, że dysponuje jednym z najpotężniejszych strzałów.
A ma on może jakąś nazwę?
Jego ruch specjalny to błędny ognik, który nigdy nie zawodzi. Zawsze, gdy go wykonuje, strzela bramkę.
O rety.
O.
Znany jest również ze stoicyzmu.
O.
Bez względu na sytuację, nawet po zdobyciu bramki, nigdy nie okazuje emocji.
Skoro tak dobrze kontroluje swoje emocje, może za każdym razem na chłodno podejmować decyzje.
Harold.
Zatrzymaj go, Wan Chang!
Dziś się nie dam!
O!
Wan Chang, schodzisz z boiska, dzięki.
A, trenerze, to się nie powtórzy!
Możesz wracać do domu.
A... Dobrze, trenerze.
Słuchaj, Sean, liczę na ciebie, wejdziesz za niego. Jasne? Hugh, a ty się rozgrzewaj.
Rozkaz! Dlaczego trener odesłał go do domu?
Pewnie dlatego, że zachowuje się inaczej niż zwykle.
Coś musi martwić naszego Wan Changa.
O, czyli nie tylko ja to zauważyłem. Ciekawe, o co chodzi.
Gdyby mógł o tym z nami porozmawiać, to by to już zrobił. Widzicie, problem, z którym się dzisiaj mierzy, to pewnie sprawa, którą musi rozwiązać sam.
Znowu sam. Ech. Zupełnie jak wtedy. To była ostatnia klasa szkoły podstawowej. Koledzy zaczęli mi dokuczać. Nie wiedziałem dlaczego. Dzieciaki, z którymi się przyjaźniłem, stały się moimi wrogami.
Ale Harold był zupełnie inny. W przeciwieństwie do nich, on traktował mnie miło i przyjaźnie. Byłem szczęśliwy. Dopóki był przy mnie, wszystko było dobrze. Ale potem, bez powodu, postanowił, że zacznie mnie unikać. Było mi tak przykro. Ze wszystkich ludzi, dlaczego akurat on mnie tak potraktował? Wkrótce potem klasie znudziło się dokuczanie mi i znów byłem jednym z nich. Ale i tak nie czułem żadnej radości. To było bolesne. Czułem, że Harold odwrócił się ode mnie. Ale dlaczego? Na tym boisku codziennie po szkole graliśmy w piłkę. Złożyliśmy sobie nawet obietnicę, że kiedy skończymy podstawówkę, nadal będziemy grać razem. Harold!
Kogo ja widzę? Nie widzieliśmy się chyba wieki.
E, mhm.
To cześć.
Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego przestałeś ze mną rozmawiać? Miałeś być moim najlepszym przyjacielem bez względu na wszystko. Dlaczego? Harold!
A?
Harold, czekam na odpowiedź. Powiedz coś. Musi istnieć jakiś powód twojego zachowania. Inaczej nie uwierzę, że z własnej woli zjawiłbyś się akurat tutaj. Proszę, powiedz mi prawdę.
Zawsze mi przeszkadzałeś. Więc zacząłem mieć ciebie dość. Nie mogłem znieść, że wszędzie się za mną snujesz jak cień. W najbliższym meczu zamierzam was pokonać. Zarówno jako kapitan Akademii Mirażu, a także jako wierny sojusznik piątego sektora. Dobrze wiesz, że im się nie warto sprzeciwiać. No i piłka nożna powinna być pod kontrolą.
Co? Dlaczego?
Tyle ci w szkole dokuczali, a nic cię to nie nauczyło.
Należy podporządkowywać się silniejszym. Nie warto się przeciwko nim burzyć. Nie macie żadnych szans.
Ale... Przecież tobie zawsze zależało na sprawiedliwości! Harold! Poświęciłem się grze w piłkę, mając głęboko w sercu nadzieję, że kiedyś się pogodzimy i że znowu będzie tak jak dawniej. A teraz wszystkie powody, dla których gram w piłkę, zaczęły znikać jeden po drugim. I znowu zostałem zupełnie sam jak palec. Lucian?
Chodźmy, przeziębisz się. Przechodziłem przez to. Był taki okres, kiedy mnie też dokuczano w szkole. Byłem nowy w klasie. Chciałem poznać nowych przyjaciół i bardzo się starałem. Ale jestem trochę nieporadny i ciężko mi czasem wyrazić się słowami. Zgadzałem się na wszystko, bo chciałem, by wszyscy mnie lubili. Często robiłem to wbrew sobie. Sytuacja powtarzała się z każdą nową znajomością. Po prostu z każdym się w pełni zgadzałem. A przez to ludzie się na mnie złościli i po pewnym czasie mieli mnie dosyć. Początkowo nie rozumiałem, dlaczego tak się działo. Zupełnie nie wiedziałem, czym ich tak irytowałem. Ale w pewnym momencie zacząłem zastanawiać się, jak to jest być na ich miejscu. Zaczęło do mnie docierać, że byłem żałosny. Od tamtej pory postanowiłem, że zawsze będę szczerze mówić o swoich uczuciach. Przeprosiłem za swoje zachowanie i powiedziałem wszystkim, że jako nowy po prostu chciałem poznać nowych przyjaciół. Coś ci powiem, One. Jeśli z nim porozmawiasz, na pewno poznasz przyczynę jego zachowania. Odkryłem, że jak pokrzyczę, to lepiej się czuję. Kiedy mi dokuczali, przychodziłem gdzieś, gdzie nie było nikogo i krzyczałem.
Bracie, wiem, ile wysiłku wkładasz w grę, więc też chcę powalczyć.
Do zobaczenia, Wiktorze.
Podaj! Jestem lepszy od ciebie! <laughs>
W końcu udało się uciec.
Robisz?
Hmm? Co to za hałas?
Piłka moja!
Hej!
A?
Przepraszam, nic ci nie jest?
Chyba nie.
Nasza piłka!
A?
Fajnie było!
Ale super!
O?
Nieźle.
Wzajemnie.
Wzajemnie. Nieźle.
A?
Ale, Ale super!
A, tutaj macie swoją piłkę. Dzięki.
Dziękujemy, Dziękujemy za jej odzyskanie. odzyskanie. Pa, pa. Do zobaczenia.
<laughs>
Jesteś jednym z zawodników Raimona, prawda?
Tak.
Świetnie. Możesz grać w piłkę ile tylko chcesz. Mnie na razie nie wolno, bo muszę być w tym szpitalu.
Co? To może nie powinieneś wychodzić i biegać ze mną?
Nie, jest dobrze. Nie przejmuj się.
Hej, Sol!
O?
Siostra Travis!
Sol, po raz kolejny uciekłeś ze swojej sali.
Nie jestem w stanie leżeć w łóżku cały dzień.
O, o, o.
Masz natychmiast do niego wrócić.
Raczej nie.
Ha?
Jak mnie stąd wypuszczą i będę już w formie, to spotkajmy się, żeby pograć.
Jasne.
Pamiętaj, następny mecz masz wygrać. Trzymam kciuki. To cześć, Arion!
Do zobaczenia! O? Przecież ja mu nie mówiłem, jak mam na imię.
Co ja mam z tym chłopakiem?
O?
Przepraszam cię, mam nadzieję, że ci nie przeszkodził.
Nie, nic się nie stało. A przy okazji, on nie wyglądał na bardzo chorego. Naprawdę musi być w szpitalu?
Tak. Ten chłopiec Sol Daystar. I przechodzi tutaj badania.
Przechodzi badania? Czyli to jeszcze wcale nie oznacza, że jest chory. To świetnie. Sol Daystar.
Gimnazjum Raimona coraz śmielej sobie poczyna z tą swoją rewoltą przeciwko piątemu sektorowi. Coraz więcej głosów opowiada się za rewolucją i przybywa ich z każdym ich zwycięstwem. Szlak Imperium to dla nas przede wszystkim wybory, które wyłaniają kolejnego imperatora. Pamiętasz o tym jeszcze, prawda? Bądź czujny, bo może się okazać, że wkrótce stracisz swój status, a twój tytuł przejmie ktoś inny.
Wszystkim się wkrótce zajmę. Podjąłem się swojej życiowej misji kontrolowania i uratowania futbolu.
Przepraszam, trenerze. Proszę pozwolić mi wrócić.
Hmm. Zgoda.
Nikt mnie dzisiaj nie zatrzyma!
Zamierzam zagrać w następnym meczu. Choćby nie wiem co! Eee! Nie można zmienić przeszłości. Nie da się. Ale mogę go przekonać, że rewolucja to jedyny właściwy ruch i sprawić, by w nią nie wątpił. Wczoraj nie mogłem mu tego powiedzieć, ale podczas meczu upewnię się, że to zrozumie. Eee? Powiem ci, Harold, jak traktuję futbol, który tak kocham!
Ale on gra! Świetnie, Wan Chang, dobra robota!
Tak.
Lucjan, wiesz, co się wydarzyło?
Nie, nie mam pojęcia.
Hmm. Jesteś tego pewien?
Pewnie, że jestem pewien.
Obiecaj mi, że dochowasz tajemnicy. Niech to zostanie tylko między nami, jasne?
Tak!
Brawo, Kevin.
Nadchodzę!
Konflikt, który wcześniej zauważyłeś, został rozwiązany.
Nieźle, więc to jest Akademia Mirażu.
Tak. Coś mi tutaj nie pasuje.
Harold Houdini.
No, przybyliśmy na arenę świata Flippera.
Ale super!
Niestety nie wiemy, czego się dzisiaj spodziewać, więc musimy być czujni.
Wiem.
Hej, Harold. E... Czekaj.
Nie mam na to czasu!
Daj, przykleję ci plasterek!
Uważaj, Fej, rozsypujesz je wszędzie!
Raz, dwa, trzy, cztery! Dlaczego nie powiesz Łanowi, co naprawdę myślisz?
Jeśli mu powiem, tylko go zranię.
Teraz masz dobrą okazję, by szczerze z nim pogadać.
On jest tchórzem. Nie zaakceptuję tego. Więc nie ma potrzeby.
Jeśli tak, to dlaczego aż tak cię to boli, Harold? Czy ty jesteś jednym z zawodników Raimona?
E, tak.
To świetnie. Widzisz, jestem koleżanką Łana ze szkoły podstawowej. Nazywam się Faye Hiller.
Przyjaźniłaś się z Wan Changiem?
Wiktor. Trzeba to wygrać.
Hm. Przed nami ćwierćfinały turnieju Szlaku Imperium. Raimon kontra Akademia Mirażu. Już za chwilę zawodnicy wyjdą na boisko.
Raimon i Akademia Mirażu walczą o miejsce w półfinale. Ich magiczne zagrywki sprawiają nam jednak ogromne kłopoty. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Strzał nie do obrony! To będzie naprawdę magiczny futbol!